Witajcie, moi drodzy. Dziś kolejny raz zmierzymy się z trudnym tematem. Z tematem autosabotażu, a więc takich mentalnych tortur, które fundujemy sami sobie. Pomówimy trochę o tych ciągle nawracających, niechcianych myślach, które obniżają jakość naszego życia, które źle wpływają na naszą codzienność, które sprawiają, że źle myślimy o sobie, o innych osobach, że ogólnie kiepsko nam się dzieje w życiu, a mogłoby się dziać dużo lepiej. Wielu moich klientów mówi mi o tym, że ten autosabotaż, taka mentalna forma tortur, to jest coś, czym wypełniona jest ich codzienność. I właśnie dlatego zmierzymy się z tym trudnym tematem, aby w końcu to pokonać, aby w końcu przerwać te mentalne tortury, zatrzymać ten autosabotaż i podnosić jakość swojego życia. Bo jeżeli wysłuchacie do końca tego materiału, nauczę Was na końcu takiego ćwiczenia, które z pozoru jest proste, ale to ćwiczenie już od dziś może Wam pomóc zapanować nad tym autosabotażem i możecie sobie pomóc w przerwaniu tych mentalnych tortur. Myślę, że to ćwiczenie będzie dla Was bardzo ważne, bardzo pomocne, ponieważ efekty zobaczycie niemal już od razu. W pewien sposób nakierujecie ten swój radar i przejmiecie kontrolę nad swoimi myślami i będziecie mogli każdego kolejnego dnia pokonywać swój autosabotaż i pokonywać te mentalne tortury, które fundujemy sami sobie. Wielu moich klientów mówi mi o tym, że mają takie ciągle nawracające niechciane myśli. To jest ten nasz wewnętrzny głos, który stale krytykuje cię, który bombarduje cię negatywnymi informacjami. Czyli ta krytyka, poczucie winy, wstyd, czyli poniżanie samego siebie, żal, rozczarowanie, rozczarowanie sobą, rozczarowanie innymi osobami, rozczarowanie ogólnie życiem i światem. To jest wszystko to, czym bombardujemy się w głowie, czym bombarduje nas ten wewnętrzny głos, a więc nie ma co tutaj nawet się oszukiwać. To jest forma tortur. Jeżeli ciągle bombardujesz się takim negatywnym przekazem, no to to jest zwyczajna tortura. Trzeba przejąć więc odpowiedzialność za te swoje myśli i przestać robić to samemu sobie, przestać samego siebie w mentalny sposób torturować. I dlatego chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście pokonali swój autosabotaż, żebyście zmierzyli się z nim, ale z tej walki wyszli zwycięsko. A więc wspólnie dziś będziemy się mierzyć z tym autosabotażem, a ja Wam dam konkretne narzędzie, które na pewno Wam w tym pomoże. Zanim jednak przejdziemy do tego tematu głównego, takie dwie krótkie informacje ogólne.
Wczoraj, czyli dokładnie 29 sierpnia, YouTube wyświetlił mi taką informację, że 4 lata temu założyłem swój kanał. Można powiedzieć, że to były czwarte urodziny mojego kanału, ale tak naprawdę tak aktywnie z Wami jestem przez 2 lata. I bardzo Wam dziękuję za te 2 wspólne lata, gdzie mogliśmy rozmawiać, gdzie mogliśmy cały czas wspierać się właśnie w tym poszerzaniu wiedzy psychologicznej, gdzie ja mogłem Wam omawiać pewne tematy, a Wy swoimi komentarzami dodawaliście do tych tematów bardzo dużo od siebie. Dlatego dziękuję Wam za to, że pomagacie mi popularyzować wiedzę psychologiczną i że pokazujecie, że taka wiedza też jest dla Was ważna. Dziękuję, że ze mną jesteście i mam nadzieję, że w kolejnych latach, kolejne urodziny będziemy mogli obchodzić jeszcze w większym gronie osób, które będą chciały podnosić jakość swojego życia, wpływać pozytywnie na swój związek i ogólnie dbać o to, żeby to nasze życie było dużo lepszej jakości. Jeszcze jedna informacja, taka ogólna. Wczoraj były te urodziny, a dodatkowo chciałem Was zaprosić na mojego Instagrama. To jest taki mały, poboczny projekt, można powiedzieć hobbystyczny. Wrzucam tam taką jedną dziennie informację, która ma Was w pozytywny sposób zainspirować do przemyślenia jakiegoś tematu. Ten Instagram głównie składa się z takich map myśli na temat toksycznych związków, na temat zmian w życiu. Także jeżeli ktoś używa i chce każdego dnia w taki pozytywny sposób zainspirować się jakąś wiedzą psychologiczną, dołączcie do tego mojego Instagrama, zobaczymy, co z tego wyniknie. Będzie mi bardzo miło, jak do mnie dołączycie. Link do tego Instagrama będzie tutaj w opisie odcinka. A więc teraz przechodzimy do tematu głównego. Zmierzmy się z tym naszym wrogiem, z tym autosabotażem, z tą formą mentalnych tortur. I można powiedzieć, że jest trzech takich głównych autosabotażystów. Wspominam Wam o nich często na moich filmach, ponieważ uświadomienie sobie, z czym wiąże się autosabotaż, jest już takim pierwszym krokiem do tego, żeby go wyłapać i pokonać. A więc tych trzech najsilniejszych autosabotażystów to są nasze myśli o samym sobie, to są myśli o innych ludziach i to są myśli ogólnie o świecie i o życiu. Jeżeli w negatywny sposób myślisz o sobie, o innych, o świecie, no to dajesz temu swojemu autosabotażowi pewną formę siły. I dzięki temu, że te negatywne myśli pojawiają się w twojej głowie na swój temat, na temat innych osób, na temat ogólnie życia, to w ten sposób twój autosabotaż może fundować ci te mentalne tortury, które bardzo dobrze na ciebie działają. I dziś przeanalizujemy wspólnie, jak ten autosabotaż wykorzystuje te nasze negatywne myśli O samym sobie. Te pozostałe rzeczy, czyli o innych ludziach i o świecie, o życiu, możecie znaleźć w innych filmach, ale też na bazie tego, co teraz powiem o myśleniu o sobie, będziecie mogli to przeanalizować sami. A więc zobaczmy, jak ten autosabotaż bierze tą siłę z naszych negatywnych myśli o samym sobie i wykorzystuje tą siłę do tego, żeby cię w mentalny sposób torturować. I można powiedzieć, że twój wewnętrzny głos, twój autosabotażysta pokazuje ci, jak bardzo cię nie lubi, jak bardzo cię nie szanuje. I on ciągle tym wewnętrznym głosem podkreśla: jesteś beznadziejny, masz życiowego pecha, nie zasługujesz na szacunek, nie zasługujesz na prawdziwą miłość, nie zasługujesz na szczęście, nie zasługujesz nawet na dobrą pracę. Na nic nie zasługujesz. To właśnie wykorzystuje twój autosabotażysta i wraca do tych myśli, które są dla ciebie najbardziej negatywne, bo ty sam dokładnie wiesz, w jaki sposób powiedzieć sobie tym wewnętrznym głosem pewne rzeczy, które na ciebie bardzo dobrze działają. Na niektóre osoby powiedzenie, że jestem beznadziejny, tym wewnętrznym głosem działa idealnie, a na inne osoby działa to, że ty zawsze będziesz samotny, zawsze będziesz rozczarowany relacjami z innymi ludźmi. To jest po prostu powtarzanie w kółko tych zaklęć, które na nas najlepiej działają. I ten autosabotażysta wie, co na nas działa dobrze, a my musimy to zmienić, żeby przerwać tą spiralę negatywnych myśli. I żeby przerwać tą spiralę negatywnych myśli, trzeba przyjrzeć się trochę mocniej temu wewnętrznemu głosowi. W jaki sposób on do ciebie mówi? Czyim głosem on do ciebie mówi? Bo to też często jest bardzo ciekawa sprawa. Wielu moich klientów mówi mi o tym, że ten wewnętrzny głos bardzo mocno przypomina głos rodzica, głos jakiegoś nauczyciela, głos dawnego partnera czy partnerki. Wielu moich klientów też mówi, że sami stali się swoim najsurowszym sędzią, najgorszym wrogiem i to ich własny głos mówi te najbardziej podłe słowa. Więc warto się temu przyjrzeć. Czy to głos rodzica, nauczyciela, partnera, partnerki, przyjaciół, jakiejś konkretnej osoby, można powiedzieć twojego wroga z przeszłości, bo wielu z nas ma takiego wroga w przeszłości, który w pewien sposób zmienia się w ten nasz wewnętrzny głos. Dlatego przyjrzyj się, w jaki sposób ten wewnętrzny głos do siebie mówi. Czy to się zmienia? Czy są sytuacje, w którym ty mówisz do siebie sam tym wewnętrznym głosem, a w innych sytuacjach ten wewnętrzny głos przypomina trochę głos innej osoby. Warto się temu przyjrzeć, bo w ten sposób już zdobywasz trochę świadomości, jak ten autosabotaż na ciebie działa. I pamiętaj, żeby pokonać autosabotaż, musisz mieć świadomość, że to, co myślisz na swój własny temat, bardzo mocno wpływa na to, jaką ty masz jakość życia, Za jakie ty rzeczy się zabierasz. Bo jeżeli ty nie wierzysz w siebie, no to wpłynie to na twoje decyzje, na twoje wybory. Jeżeli nie masz odwagi, żyjesz w ciągłym lęku, to też wpływa całościowo na twoje życie. Jeżeli czujesz, że nie zasługujesz na miłość, na przyjaźń, na szacunek, na dobrą pracę, to również wpływa na twoje życie. A więc to, co myślisz na swój temat, jest bardzo ważnym elementem, który wykorzystuje twój wewnętrzny autosabotażysta. I tu omówiłem tylko jeden z tych trzech punktów. Bo pamiętajcie, to są myśli tylko o sobie. Co myślisz na swój własny temat. Ale tak samo działają myśli na temat innych ludzi, na temat świata. Czym więcej tych negatywnych myśli i przekonań masz na temat innych ludzi, świata i samego siebie, tym silniejszy będzie twój autosabotażysta i tym silniejsze będą te mentalne tortury, których możesz doświadczać każdego dnia. I tu kluczowa sprawa. Chciałbym Cię nauczyć tego ćwiczenia, które pomoże Ci zapanować nad autosabotażem. Chodzi o analizę swoich własnych myśli w taki bardzo prosty sposób, ale jest to droga do tego, żeby pokonać swoje mentalne tortury. To ćwiczenie znają osoby, które ze mną pracują i które zmagają się z takim autosabotażem i tym negatywnym głosem wewnętrznym. To jest ćwiczenie, w którym ty dzielisz swoje myśli tylko na dwie kategorie. Sprawia, że twój świat staje się czarno-biały i ty oceniasz bardzo szybko te myśli. Moi klienci mówią o tych myślach. Myśli na plus, myśli na minus, czyli myśli na plus to myśli, które pomagają ci wzrastać, myśli na minus to myśli, które sprawiają, że źle czujesz się sam ze sobą, z innymi ludźmi, ze światem. I myśli na plus, a więc myśli, które pozwalają ci wzrastać, to jest sytuacja, w której ty musisz się zastanowić, kiedy ty w ogóle myślisz lepiej o sobie, kiedy ty bywasz z siebie zadowolony, kiedy jest taka sytuacja, w której ty po prostu czujesz się lepiej, kiedy te twoje myśli są na plus. A więc szukasz takich momentów w ciągu dnia, w ciągu jakiejś konkretnej rozmowy z daną konkretną osobą, bo są osoby, które na nas pozytywnie wpływają. Ogólnie szukasz pozytywnych myśli, myśli na plus. I drugi rodzaj myśli to myśli na minus, czyli co sprawia, że źle czujesz się ze sobą, z innymi ludźmi, ogólnie źle czujesz się w życiu i wyłapujesz te myśli. Kiedy pojawiają się te najgorsze myśli? Co je wywołuje? Jakie są sygnały, które świadczą o tym, że ty zaraz będziesz nakręcać się w głowie tym swoim dialogiem wewnętrznym? Albo kto je wywołuje? Bo wielu moich klientów wie, że po obserwacji tych swoich myśli na minus Dokładnie potrafią wymienić osoby, które wywołują te negatywne myśli, że jak z daną konkretną osobą porozmawiam, to ja mam 100% pewność, że będę się gorzej czuł. A więc muszę się zastanowić, co nakręca te moje negatywne myśli, co sprawia, że te moje myśli idą w tą negatywną stronę. Można powiedzieć, co podsyca te moje negatywne myśli. I tu przypomina mi się przykład takiej jednej klientki, która mówi, że podczas obserwowania się w tym ćwiczeniu myśli na plus, myśli na minus, zauważyła, że jak jej nastrój spada, czuje się coraz gorzej, jest taka rozdrażniona, to jej autosabotażysta sprawia, że ona dzwoni jeszcze do swojej matki, która jest osobą toksyczną. I ona doskonale wie, że matka jeszcze gorzej wpłynie na jej humor, na jej nastrój, a więc ona się nakręca. Tak działa nasz autosabotaż, że my robimy coś wbrew samemu sobie. Dlatego wyłapując te myśli, myśli na minus, musisz sprawdzać, co je wywołuje, co je wzmacnia i co je podtrzymuje. Bo czasami przerwanie tego wzorca już sprawia, że ty w lepszy sposób kontrolujesz te myśli. I kiedy szukasz takich momentów, w których pojawiają się te myśli na minus, zastanów się, czy one paradoksalnie nie występują w takich dość nietypowych sytuacjach. Przykładowo zastanów się, czy twoje negatywne myśli, myśli na minus, nie pojawiają się przypadkiem w takim radosnym momencie, bo ty odczuwasz taki wewnętrzny lęk, że zaraz będzie coś złego, że coś się stanie, że to jest takie samo spełniające się proroctwo, bo kiedyś nasłuchałeś czy nasłuchałaś się takich słów, że co się tak śmiejesz, zaraz na pewno będziesz płakać, czyli my czasami, mając pozytywny nastrój, taki dobry moment, przewidujemy, że zaraz będzie źle i wtedy odpala się ta spirala negatywnych myśli. A więc jeżeli chcesz wykonać to ćwiczenie, to już od dziś nastaw ten swój wewnętrzny radar na szukanie tych myśli. Myśli na plus i myśli na minus. Myśli, które pomagają ci wzrastać, które dodają ci do jakości życia, do radości w tym życiu oraz myśli, które cię ograniczają, które sprawiają, że źle czujesz się sam ze sobą, w relacjach z innymi osobami i ogólnie patrzysz przez takie ciemne barwy na świat. I jeżeli chcesz wykorzystywać to ćwiczenie, to już od dziś, każdego dnia, kiedy zaczyna się ten twój dialog wewnętrzny w twojej głowie, zastanów się, czy to jest myśl na plus, czy to jest myśl na minus. Każdego dnia też zastanów się, ile tych myśli było na plus, a ile myśli było na minus. I kwintesencja tego ćwiczenia polega na tym, żeby każdego dnia podejmować świadomą próbę zmiany. Czyli chociaż zmień jedną myśl, i tutaj chodzi o zmianę myśli w dwie strony, czyli dodaj jedną myśl na plus i spraw, żeby tych myśli na minus było chociaż o jedną mniej. I w ten sposób świadomie przejmujesz kontrolę nad swoim dialogiem wewnętrznym, świadomie kreujesz tak jakby bardziej pozytywne myśli i ograniczasz te negatywne.
I chciałbym Was zachęcić do wykonania tego ćwiczenia już od dziś, żeby nastawić ten swój wewnętrzny radar na poszukiwanie myśli na plus i myśli na minus. I to ćwiczenie, jak wyłapiecie te myśli, to jest pierwszy krok, ale później dokonacie świadomej zmiany i nie wszystkich myśli, tylko dołóżmy chociaż jedną myśl na plus, obniżmy chociaż jedną myśl, tą na minus, a nasze życie nabierze dużo lepszych barw i dużo lepszej jakości, bo w końcu będziemy mieli świadomość, że to my kontrolujemy nasze myśli, a nie nasz autosabotaż. I jeżeli naprawdę chcecie przerwać te mentalne tortury, to bombardowanie samego siebie tymi negatywnymi, niechcianymi myślami, to musicie uwierzyć w to, że to wy macie kontrolę nad tymi myślami. A będziecie mieć tą kontrolę właśnie w momencie, kiedy na początku potraficie ocenić, podzielić na te dwie kategorie, myśli na plus, myśli na minus, a później świadomie zrobicie mały krok w nową stronę, czyli o jedną myśl więcej na plus, o jedną myśl mniej na minus i to wszystko. Natomiast chodzi o to, że trzeba to potraktować jak trening, że każdego dnia robimy tylko jeden krok. Jedno więcej na plus, jedno więcej na minus i nie oczekujcie od siebie dużo więcej, bo jak oczekujecie od siebie zbyt dużo, rzucacie się z motyką na słońce, bardzo łatwo się potknąć, bo wasz autosabotażysta to wykorzysta. I w ten sposób, zamiast osłabić te mentalne tortury, wy je tylko wzmocnicie, bo będziecie chcieli wszystkie swoje myśli na minus ograniczyć, dużo dodać tych myśli na plus, a tego nie da się zrobić w jeden dzień. Wasz autosabotaż, te mentalne tortury, one też składały się z małych kroków i małymi krokami trzeba je zmienić. Dlatego dajcie znać, co myślicie o tym ćwiczeniu. Myśli na plus, myśli na minus. Czy chcecie w ten sposób pokonać swój autosabotaż? Czy w ten sposób chcecie zakończyć w końcu swoje mentalne tortury? Dajcie znać i pamiętajcie, jeżeli macie ochotę, dołączcie do mojego Instagrama, znajdziecie tam również takie szybkie, krótkie porady i ten link do tego Instagrama znajdziecie tu pod tym materiałem.